Cześć, witam w nowym vlogu. Dzisiaj nagrywam z mamą.
Swoim aparatem też, tak?
No.
I postaramy się domontować też twój materiał, tak?
No.
I to... Mhm. Polecam bardzo serdecznie Lumix, który może spadać. <laughs> Lubisz robić zdjęcia?
Tak.
A będziesz kiedyś fotografem?
Będę kiedyś fotografem. Pa, pa. Tit.
Dzień dobry, śniadanie. Dzień dobry, nie ma głaskania, chodź, śniadanie będzie. Wam pokażę, bo Gustaw ma nową miskę i jeżeli macie takie psy, na przykład dla Gustawa, jeżeli chodzi o rasę Chihuahua, jest bardzo ważne, żeby dbać o to, żeby nie przekraczać um, jakby zalecanej e, ilości jedzenia, którą on ma jeść, bo teraz jeżeli przytyją, no to wiadomo, jest dla nich zdrowotnie no bardzo złe, wiadomo, no dla każdego psa, ale jakby dla tych malutkich ras to jest wyjątkowo Um, niefajne. I słuchajcie, znalazłam miskę, podlinkuję ją wam na dole. Jak widzicie, ona ma po prostu wbudowaną wagę. W ogóle pomijam to, że jeszcze możecie ją połączyć z telefonem i w aplikacji sprawdzać, czy ile pies zjadł, ale akurat tego nie zrobiłam. No i ja mu wsypuję, widzicie, przynajmniej niby, niby nic, ale jednak okej. Na śniadanko osiemnaście gram, więc to jest porcja Gustawa. Dla mnie to jest wygodne, bo ja i tak ważyłam. Można to zmienić też na mililitry, jeżeli dajecie mokrą karmę. Zaraz wam pokażę opakowanie. No, więc tutaj jest opakowanie, więc widzicie, to jest właśnie antybakteryjna taka miseczka, gdzie tutaj jest, że jest dla kota też. Ja się zastanawiałam, czy nie wziąć.
Mamo, pokaż mi, mamo!
Zaraz, kochani, ci pokażę. Ja się zastanawiałam, gdzie jest to o tym. O, widzicie, tu jest to, że można też podłączyć do mm, aplikacji i ja się zastanawiałam tylko, czy nie podłączyć, nie kupić jeszcze drugiej na wodę i nie mierzyć, ile Gustaw pije wody. No była w różnych kolorach, ja wybrałam akurat taką z małymi pieskami, żeby pasowała do tej maty.
Chcę wam o nich opowiedzieć. Pomoże mi w tym ta magiczna książka. Bądźcie teraz bardzo grzeczni i słuchajcie uważnie.
Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, trzej bracia, Lech, Czech i Rus, na swoje nowe osady.
Mamo.
Rus i Czech znaleźli je wcześniej, a Lech pojechał dalej sam.
To witamy Was w nowej rzeczywistości. Od razu informuję, że maski na Nanupaja wróciły, a my idziemy na spacer. Antek też jest w swojej masce, ale jeszcze ze starych modeli wiązanych. E, idziemy na spacer, bo odkryłam, że koło nas jest fajny park z jeziorkami, także jakiś plus. Mam nadzieję, że mnie słychać w ogóle, jak gadam przez tą maskę, ale nie chcę dostać mandatu.
I never
You would take over my mind, 'cause I've been lost, but I'm giving you all of my time. Isn't that good enough? Changing my patterns a lot. Yeah, I never thought I'd be sitting here wrapped in your arms.
Co na... A nagrywasz, czy robisz zdjęcia? Mhm, zdjęcia, dobra.
To jest zdjęcie kaczki tej małej.
Aha. No, Gustaw, idziemy.
So let go of the things you hear. I'm not going anywhere without you. So put a little faith in me, though you're scared.
Co chowasz?
Liścia.
Aha, a dlaczego tutaj?
No bo chcę, żeby nie był tak zgnieciony.
Aha.
Żeby był to, to...
Times I feel like we're getting nowhere, and nowhere, and nowhere, no.
Tu po spacerze zmęczony leży, tak? Ojejciu, jejciu. Jakie zmęczone psiśko, co? Nie. A u nas dzisiaj trochę bardziej wakacyjnie. Antkowi się zamarzył ryż z mm, truskawkami, także niech i będzie ryż z truskawkami. Hmm?
Ale pycha.
No i ktoś wykonuje swoje obowiązki domowe, czyli przekłada naczynia. Widzisz, z tej strony jest niewygodnie, kotek. No, przekładam naczynia ze zmywarki do szuflady. Słuchajcie, właśnie dostałam wiadomość od strony Banggood, że po pierwsze mam dla was kod rabatowy. Jeżeli by ktoś z was chciał sobie kupić taką miskę dla e, psiaka, to tam do trzydziestego pierwszego maja macie e, jakiś tam rabat, to zobaczcie sobie na dole. Ale na dole są też warunki e, konkursu. Możecie taką jedną miskę i jakąś tam akcesorium, ja coś tam wybrałam ciekawego, em, relaksacy-, relaksacyjnego dla waszego psiaka. No i umówmy się, że napiszecie, um, za co kochacie wasze zwierzę, bo ponieważ jest tutaj do wygrania e, coś dla zwierzaków, więc podejrzewam, że będą w konkursie brały udział tylko osoby, które takie zwierzaki posiadają. Także e, warunki macie na dole, szybki konkursik, e, wszystko będzie wysyłać Banggood, więc jakby po ich stronie to jest. Powiem wam szczerze, że jestem naprawdę z tego zadowolona, bo e, no tak jak mówię, u Gustawa trzeba pilnować tego e, pod tym względem. Oczywiście wiem, że są właściciele ras chihuahua, którzy mają po prostu cały czas pies ma dostęp do miski, ale widziałam też kiedyś na forum i pięcio-sześciokilogramowego psiaka, którego potem trzeba było odchudzać. Um, ja nie mówię, że wiecie, jakby o, a Gustaw, <laughs> tam się, Antoś, Gustaw musi być, wiecie, w jakiejś tam e, granicy. Ile będzie ważyć, tyle będzie ważyć, ale dla mnie jest ważne, żeby chodził dużo na spacery mm, i dużo sam chodził, a nie na rączkach.
Chociaż w torbie też mu się zdarza oczywiście chodzić, ale jednak bardzo dużo chodzimy. No i pilnuję tego, żeby jadł maksymalnie pięćdziesiąt gram suchej karmy. Teraz je tylko <clears throat> aktualnie suchą z Edenu. Też Wam jak chcecie podlinkuję na dole. Um, ale jeżeli jesteście zainteresowani, co tam Gustaw ogólnie je, no to zapraszam na jego Instagrama Gustaw Chihuahua, tam w relacjach przypiętych macie. Może dobijemy w tym tygodniu do tysiaka followersów u Gustawa, co? <laughs> Zrobicie tą niespodziankę mi na majówkę? Będę, będę wdzięczna.
Mamo, dlaczego ty do nich mówisz?
Dlaczego ja do nich mówię? Bo taką mam pracę, kochanie. Aha. <laughs> To był komentarz. Aha. E, no, więc zachęcam do wzięcia udziału w konkursie, a my lecimy oglądać Toy Story. Mam nadzieję, że dwa, bo już oglądaliśmy w tamtym tygodniu trzy razy trójkę, więc już po prostu nie mogę. Antek będzie oglądał, a ja siedzę z boku, trochę oglądam, a trochę czytam książkę, zaraz wam pokażę. Plusy tej kwarantanny, znaczy ja i tak dużo zawsze czytałam i dużo czytam, więc jakby teraz tylko jeszcze jakby mogę do, dopiąć to, że plus kwarantanny, to, że, ym, no, że więcej tych książek zamawiam tak naprawdę, więc chcę się odkopać teraz jest nowa, a w kolejce jest coś, co już od dawna mam na półce, a się nie mogłam za to zabrać. Co, kochanie, mówiłeś, że co?
Czuję. Mm,
Ale że co, że w trakcie co?
W trakcie bajki będę oglądał też gazetki.
A, bo ty chcesz tak jak mama, tak? Ale ty się wtedy nie umie...
No, ale też będę patrzył na gazetki i na bajkę.
A ja myślę, że to nie jest taki fajny pomysł.
Na cały telewizor będę patrzył i na gazetki.
No właśnie, to są minusy, że dzieci chcą nas naśladować i jak mama czyta książkę, a on ogląda bajkę, to on sobie też coś będzie czytał. No mam nadzieję, że tak nie zrobi. Coś zaraz wykombinuje, żeby odłożył te gazetki. Bo ani się na gazetkach nie skupi, ani na bajce, ani tym bardziej ja się nie skupię na książce. Z książek, które aktualnie czytam, to coś takiego, Kochaj najlepiej jak potrafisz. Na razie zobaczymy jak, o widzicie moje <laughs> profesjonalne zakładki do książek. Zobaczymy, jestem dopiero na siedemdziesiątej piątej stronie, także dam wam znać pewnie w najbliższym vlogu, bo pewnie przeczytam to dzisiaj albo jutro, bo u mnie to tak, takie książeczki dość szybko zostają zjedzone. Co tam?
Biorę dla ciebie.
Nie, zostaw tą książkę.
Ojeju, jaka nudna, same literki.
No, nie ma żadnych obrazków, no.
A inne są takie bajki z liter z obrazkami.
Ta, a tu jeszcze przygotowane robota na wieczór. No, a jak tamtą skończę, to słuchajcie, kolejna to to. Takie tomisko, uznałam, że się muszę za to w końcu zabrać. E, także mm, potem zniknę, jeżeli chodzi o polecenia różnych książek, no bo to już mi chwilę zajmie, więc jakby no. I udało mi się znaleźć kompromis. E, przeczytamy te dwie gazetki przed bajką, a potem odłożymy i obejrzymy spokojnie bajkę, tak?
No tutaj.
Dobrze. No to Lego już po polsku, kto pamięta jak kupiłam <laughs> Lego po niemiecku. No i gazetka Super Zings. Też u was jest moda na te zbieranie tego główienka.
No niestety nie udało mi się i po raz kolejny oglądamy Toy Story trzy. Tak? Mhm. Antek dzisiaj robił ostatecznie zdjęcia, a nie nagrywał, więc niestety nic wam nie powrzucam. Ale jak tylko przerzuci się na <laughs> nagrywanie filmików, co ostatnio miało miejsce, to wam na pewno coś podrzucam, e, bo <laughs> wyjątkowo śmiesznie mu to wychodzi. E, Ale przyszłam do łazienki wam pokazać, <clears throat> bo ostatnio w jakimś filmie pokazywałam, że kupiłam sobie ten, a, tą pomadę do ciała. I słuchajcie, mam o niej mieszane zdanie. Z jednej strony jest bardzo dobra i bardzo dobrze odżywia mi skórę, ale jeżeli miałabym ją polecić, to tylko osobom, które naprawdę tak jak ja mają jakiegoś fioła, jeżeli chodzi o balsamowanie się. Ale nie przeszkadza im to, że skóra jest tłusta i nawet do tego potrafi się lepić jakaś tam piżama czy coś. Na drugi dzień jeszcze na skórze jest taki delikatny filtr, film, znowu nie wiem. I kremowanie się tym zajmuje bardzo dużo czasu. O ile tam, nie wiem, ręce, usta czy jakieś tam łokcie, to wiadomo, że raz, dwa, ale nasmarowanie całego ciała. Jedyny patent, jaki wymyśliłam na to, jest taki, że biorę bardzo ciepłą kąpiel, wychodzę, wycieram się szybko i jeszcze na takie ciepłe ciało po prostu to nakładam. Myślę, że będzie lepiej trochę w lecie, ale to nie jest tak, wiecie, że ja myślałam, że posmaruję, nie wiem, cztery razy rękę, a potem sobie to rozsmaruję. Mm-mm, to po prostu jakby musicie w każdym miejscu na ciele po prostu przejechać, tak jakbyście, nie wiem, sztyftem kleju jechały. Nie jest to takie miękkie, że właśnie, nie wiem, nałożycie, a potem sobie to rozetrzecie, to jest po prostu tępe, więc się tego nie da rozetrzeć. Trochę irytuje mnie zapach i żałuję na pewno, że wzięłam ten to o zapachu masła kakaowego, ale raz w tygodniu tym smaruję, bo jest dla mnie bardzo mocno odżywcze i jakby ja lubię taki efekt w ogóle mm, takiego mocno odżywionej skóry. Także raz w tygodniu robię sobie właśnie taką gorący, taki gorący prysznic, no i potem właśnie, ale już jakby z góry przeznaczam czas na to, że tam sobie, wiecie, będę się miziać <laughs> kremem. E, obiecałam, że wam polecę. Czy ja coś ciekawego? A na razie tylko tak myknę, e, że słuchajcie, sobie sprawiłam kosmetyki z marki The Alchemy. I teraz e, przeciwzmarszczkowo działam na twarz już powoli. E, ale o nich może opowiem, jak już przetestuję i będę miała jakieś tam zdanie. Na razie dziękuję wam za uwagę, weźcie udział w konkursie i pa!
I'm still here. Hope that we will get there and get there and get there together. Like no one else. You have a routine with your hair. You hide your face, but you're so pretty.